Frävelder frändar Føde skulfer og i skoge Orrar illujarne Oft løyper eina og jarne Fusvelder kvinna kville Katter verður fára villu Ossar flestra verða Foren skalper er sverda.
Så gärna i kunden väl svara endast ja eller nej om ni viljen eller ej. Eder vill jag giva de kvarnarna tolv som står mellan Tillö och Tärnö. Stenarna det är och av rödaste guld och hjulen silverbeslagna. Herr mannelig, herr mannelig, troloven i mig för det jag bjuder så gärna.
Bushcrafty bushcraftami, ale ten wypad był bardziej nastawiony pod wykrywanie, hmm, jakby to powiedzieć, skarbów. Jacek tutaj ma pole troszeczkę dalej, gdzie udało mi się tam wykopać kilkanaście greckich, sorry, rzymskich monet. Więc idziemy sobie przeczesać pole, może coś tam jeszcze nam wpadnie, jakąś tam monetkę czy coś. Kolejne ciekawe doświadczenie, tak?
Ja z moim sprzętem to powiem ci chyba wolę tylko na kolor.
Tutaj mamy ekspertów, więc ja tylko jestem jaki, takim lekkim pionkiem w ten deseń, więc idę, włączam, odpalam sprzęt pożyczony, jadę na cudzesa, odpalam i patrzę. Działa? Chyba działa. Zaraz zobaczymy, czy wykryje mi tutaj moją łopatkę, którą mam ze sobą. Czekajcie, się odpala jeszcze. Łopatkę mi wykryło, czyli działa. <laughs> Lecimy dalej. Wieje strasznie. A Jacek coś tam już wykrył. Zaraz do niego dojdę, zapytam się, co to był za sygnał. Co takiego mógł znaleźć. I co? Pocisk? Wyciągnąłeś? Wyciągnąłeś? Pokaż. O ty. Mówi, że pocisk. O, proszę bardzo. Jakiś kurde, co to może być?
Strzelają. Po polach, kurde, dziady.
No już coś tam złapał. Pierwsza znajda jest.
Hade jag fått den fager Ungersven så hade jag mistat min plåga.
<laughs> Coś jest?
Dig om vi viljen eller ej.
No i dobra, schodzimy z poletka. Ja nie znalazłem nic, nawet sygnału nie miałem. Mariusz tu pewnie wszystko przegonił, kurde, teraz tu udaje, że tam szuka. Pewnie wszystko już wykopał. <laughs> No ale Kawałek zabawy było. E, można było sobie pochodzić tak po polu z wykrywaczem. Kolejne doświadczenie. E, może jutro gdzieś tam się wybierzemy na jakieś inne miejsce. Pochodzimy tam, nie wiem, z godzinkę, dwie. Znaczy, może coś mi się uda w końcu trafić, choćby jakiś, nie wiem, guzik metalowy, cokolwiek, żeby mieć tą satysfakcję mm, z odkopania tego czegoś yy, z ziemi, tak? No, a tutaj akurat przyjechał do nas na nockę e, znajomy Mariusza, który ma też swój kanał właśnie. Oni razem wspólnie chodzą e, z wykrywaczem i też znajdują różne dziwne monetki. Ale o tym to już za chwilę. Zaraz tam przy ognisku ruszę ten temat. Zapytam się, e, co i jak prawdziwych fachowców, co się tym zajmują już sporo czasu. Także do zobaczenia niebawem. Już wchodzimy do kampu. Troszeczkę polatane. Teraz czas troszeczkę posiedzieć przy ognisku. Kolacyjkę sobie robimy. Z drugiej strony weź, może wiesz, bo to tutaj spadnie. Nie, nie, tak, drugą, drugą stroną. E, ten. Teraz robimy sobie kolacyjkę. Co my tutaj mamy, powiedz? To jest pork belly, tak?
Pork belly, yeah.
To jest e, pork belly dosyć spicy, że tak powiem. Ale ładnie wchodzi. Posiedzimy sobie, pogaworzymy, jak to zwykle bywa przy ognisku. Popowiadamy sobie dziwne historie. Tu chłopaki powiedzą, co ciekawego wyciąg- wyciągnęli z ziemi.
Guziki.
Guziki. E, ten, no i no i tyle. Opowieści dziwnej treści po prostu.
To jest gotowo, to trzeba tylko podgrzać, zobacz.
Pięknie.
Silverbeslagna. Herr mannelig, herr mannelig, troloven i vik, för det jag bjuder så
W sumie mógłby człowiek tak cały dzień przy tym ognisku siedzieć, co nie?
Jak najbardziej. Poranny poranek. Śniadanko się robi. Część pierwsza zjedzona. Kawka prawie że wypita. Łukasz tutaj jeszcze sobie tam się kawuje.
Kawuję.
Chłopaki tutaj sobie...
Ja pilnuję kiełbasy tej właśnie, tej ośmiornicy.
To, to jest, to jest ten, jak to się nazywa? Podlaskie sushi.
Świ świńskie nóżki.
<laughs> Podlaskie sushi.
Podlaskie sushi.
Także tak. No i kolejny dzień uważam za otwarty. <laughs>
Otwarty, tak. Ja też. Hooray!
Ja, cieszmy się.
Cieszmy się, panowie, bo ogień się kończy.
Tego nam tu chyba nie zabraknie. Ognia.
No, tak.
Endast ja eller nej, om vi vill igen eller ej. Eder vill jag giva en
Na razie.
No i kolejny dzień poszukiwań. Może dzisiaj będziemy mieli więcej szczęścia. Pierwszy tam w sumie sygnał. Zacząłem kopać, kopać, kopać i wykopałem kawał metalu. Nie wiem od czego to jest, pewnie jakiejś maszyny rolniczej. Nie potrafię określić. No ale coś tam wykopałem, tak? Idziemy dalej. Tu chłopaki też jeszcze walczą non stop. Sygnały jakieś tam słychać. Tutaj Łukasza to. No i dobra, zrobiliśmy mały przystanek już. Moje znaleziska e, z pola to półpodkowy i kilka gwoździ, bodajże jakiś sążeń, nie wiem co to nawet jest, szczerze powiedziawszy. A co by to się co udało zabrać?
No też mam podobnie, podobną kubkę do twojej.
A, troszeczkę mówię, żelastwa żeśmy wybierali dla rolnika, dla rolnika yy, z tego, no ale w godzinkę czasu troszeczkę tak, żeby po, polatać, po prostu żeby ten
Godzinę tylko, tak? Z pola. Jakieś pierdółki. Łuski. Kolorki. Blaszka.
blaszka, nawet jest blaszka.
Hade jag fått den fagerungersvän så hade jag mistat min plåga. Herr manderlig, herr mannerlig, troloven i mig, för det jag bjuder så gärna. I kunden väl svara endast ja eller nej, om vi vill igen eller ej.